Właśnie zakończyło się okienko transferowe, które zdecydowanie możemy nazwać historycznym. Tak wiele nie działo się chyba jeszcze nigdy. Pora na małe podsumowanie największych i najważniejszych transferów tego lata. Ja jestem Mateusz i zapraszam do oglądania. Z kodem sport sześćset zgarniacie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych na stronie BETFAN. Link znajdziecie w opisie. Na rynku można było w zasadzie wyróżnić tylko jednego króla, czyli oczywiście Paris Saint-Germain. To oni pozamiatali pod względem nabycia graczy do klubu. Po ubiegłorocznej klęsce, gdzie to Paryżanie zgarnęli jedynie Puchar Francji, następnie odpadli z Champions League z Manchesterem City, czy tylko zajęli drugie miejsce w lidze tuż za Lille. Właśnie po tych wydarzeniach władze P S G postanowiły solidnie wzmocnić klub topowymi zawodnikami. Zacznijmy od jedynego transferu gotówkowego, czyli od Achrafa Hakimiego, który opuścił Inter Mediolan za sześćdziesiąt milionów euro. Co ciekawe, dla Marokańczyka będzie to już czwarta liga z top pięć lig Europy, pomimo tego, że ukończył dopiero dwadzieścia dwa lata. Były gracz Realu Madryt czy Borussii Dortmund był kluczowym piłkarzem Interu w ubiegłym sezonie. Zdobył siedem bramek oraz zanotował dziesięć asyst przez całe rozgrywki Serie A. Przez problemy finansowe Inter musiał sprzedać piłkarza, aby zapewnić wewnętrzną stabilizację klubu. Hakimi w nowy sezon wszedł imponująco. W czterech pierwszych kolejkach zdobył bramkę oraz dołożył do tego dwie asysty. Jak dokładnie wiemy, właściciele P S G nigdy nie szczędzili pieniędzy na ściągnięcie topowych piłkarzy do swojego klubu. Dlatego też sporym zaskoczeniem było podpisanie czterech zawodników po wygaśnięciu umowy. Najważniejszy to oczywiście Lionel Messi, któremu nie udało się przedłużyć umowy z F C Barceloną. To teraz próbuje wznieść P S G na jeszcze wyższy poziom w spółce z Neymarem oraz Kylianem Mbappé. Leo podpisał umowę na dwa lata do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i w tym czasie na pewno spróbuje zdobyć upragnioną przez francuskich fanów Champions League. P S G w całej swojej historii nie zdobyli ani jednego Pucharu Europy, a najbliżej byli w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie w finale ulegli Bayernowi Monachium, a jak dokładnie wiemy, sam Argentyńczyk ma ich na koncie aż cztery. Lionel Messi tylko za jeden sezon będzie dostawać trzydzieści pięć milionów euro, a nie zapominajmy także o wielomilionowym przelewie za samo podpisanie umowy. Zdążył już nawet zadebiutować w ligowym meczu z Reims. Pomimo tego, że nie zdobył ani bramki, ani także nie zaliczył asysty, to wejście Argentyńczyka zrobiło wielkie zamieszanie na trybunach. Kibice jednej jak i drugiej drużyny skandowali nazwisko argentyńskiego piłkarza. Koledzy często go szukali, starali się zagrywać piłki. Brakowało mu precyzji w kilku podaniach, ale momentami pokazał obiecującą współpracę z Kylianem Mbappé. Wielkim wzmocnieniem dla Paryżan może okazać się także wieloletni rywal Leo Messiego, czyli Sergio Ramos. No kto by pomyślał, że oni kiedykolwiek zagrają w jednej ekipie. W tym momencie każdy piłkarski fan z pewnością przytoczy niejedną sytuację starcia pomiędzy Hiszpanem a Argentyńczykiem, kiedy to rywalizowali w tak zwanym El Clasico. Podpisanie kontraktu Messiego z Paris Saint-Germain wymusiła sytuacja finansowa F C Barcelony, ale odmiennym przykładem jest transfer Hiszpana. Sergio Ramos nie dogadał się z przedstawicielami Realu i opuścił Madryt aż po szesnastu latach. Głód zdobywania trofeów to wciąż bardzo istotny element w karierze środkowego obrońcy, więc postanowił przenieść się do francuskiej ligi.
Zmorą Ramosa w ostatnim czasie zdecydowanie są kontuzje. Opuścił znaczną część sezonu z powodu problemów zdrowotnych jeszcze w Realu Madryt, a to uniemożliwiło mu pojechanie wraz z kadrą La Furia Roja na tegoroczne Euro dwa tysiące dwudzieste. Po dogadaniu się z Paryżanami na początku lipca Sergio doznał kontuzji uda, a jego powrót szacuje się, uwaga, dopiero na początek października. On podobnie jak Lionel ma bardzo wielkie doświadczenie w sięganiu po najważniejsze europejskie puchary. Z Realem Madryt aż czterokrotnie zdobył Champions League, a do tego trafiał nawet do bramki rywali w tym słynnym meczu finałowym z Atletico Madryt. Do paryskiego klubu przyszedł także Donnaruma oraz Wijnaldum. Włoch to zdecydowanie najlepszy bramkarz młodego pokolenia. Pomimo tego, że ma dopiero dwadzieścia dwa lata, to rozegrał już dwieście piętnaście spotkań dla A C Milanu w Serie A, a dzięki jego kluczowym interwencjom A C Milan powrócił do Champions League po kilkuletniej przerwie. Był istotnym ogniwem w reprezentacji Włoch, której ostatecznie udało się wygrać finał Euro. Został on także wybrany przez UEFA najlepszym piłkarzem tego turnieju, będąc pewnym elementem kadry. Ściągnięcie Włocha do Francji to zdecydowanie plan na wieloletnią współpracę. Póki co P S G i tak ma najlepszego bramkarza ubiegłego sezonu Ligę, czyli Keylora Navasa. Na razie nie wiemy, kto będzie numerem jeden w bramce. Natomiast w pierwszych kolejkach po dziewięćdziesiąt minut rozgrywa Kostarykanin, a Donnaruma siedzi na ławce rezerwowych i wraca do pełni formy po urlopie związanym z Euro dwa tysiące dwudziestym. Wygranymi tego okienka transferowego postanowiły być także kluby z Manchesteru, które głęboko sięgnęły do kieszeni. W czerwonej części Manchesteru najważniejszym wydarzeniem jest oczywiście powrót Cristiano Ronaldo. Portugalczyk wraca do Anglii, wraca do Premier League i przede wszystkim na Old Trafford. Łączony był przez kilka dni z odwiecznym rywalem Manchester United, czyli obywatelami, ale fiasko w tych negocjacjach postanowił wykorzystać były klub Cristiano. Pomimo tego, że ma już trzydzieści sześć lat, wydaje się być brakującym elementem w drużynie Czerwonych Diabłów. W ubiegłym sezonie zdobył aż trzydzieści sześć goli. Portugalczyk ma przywrócić Manchester United na czoło tabeli z takim zawodnikiem jak Bruno Fernandes czy Paul Pogba. Ole Gunnar Solskjaer rozpoczyna swój czwarty sezon jako trener Manchester United, a zarząd z pewnością oczekuje, że zdobędzie trofea już w tym sezonie. Pozyskanie Rafaela Varana ma zapewnić stabilizację w obronie i to on ma stworzyć duet z Harrym Maguire'em. Tak w zasadzie to Francuz taki duet już tworzył, tylko że z Sergio Ramosem i w La Lidze. I to oni byli zdecydowanie zmorą dla napastników. Podobnie jak to było przy transferach Messiego i Ramosa, to Varane jest już bardzo utytułowanym zawodnikiem klubowym, jak i reprezentacyjnym. Kibice Manchester United mogą się także cieszyć z transferu Jadona Sancho, który miał do nich trafić już kilka okienek temu. Jednak Sancho tegorocznego Euro nie może wspominać najlepiej. To właśnie między innymi on nie wykorzystał kluczowego rzutu karnego. Wydaje się, że Czerwonym Diabłom będzie potrzebny taki szybki oraz kreatywny skrzydłowy. Za osiemdziesiąt pięć milionów euro przyszedł na Old Trafford z Borussii Dortmund, w której był kluczowym zawodnikiem, jak i w całej Bundeslidze. Za to w niebieskiej części miasta za ponad sto milionów euro pozyskany został Jack Grealish. Anglik był łączony między innymi z Manchesterem United w ubiegłych latach, ale wtedy postanowił być wierny klubowi, z którym tak naprawdę związany był od dzieciństwa.
Jednak teraz już dwudziestopięcioletni piłkarz postanowił zawalczyć o najważniejsze trofea i dołączył do ekipy Pepa Guardioli. W pierwszych kolejkach zdobył jedną bramkę i zanotował jedną asystę. Pozyskanie Anglika przez Manchester City to najwyższy transfer w historii Premier League. Bardzo blisko pobicia tego rekordu był Romelu Lukaku, który ma niezamknięte sprawy w Londynie. Transfer Belga do tego miasta uczynił go najdrożej sprzedanym piłkarzem Serie A. Jego pierwszy epizod w The Blues przypada na lata dwa tysiące jedenaście dwa tysiące czternaście, ale w tym czasie nie zanotował ani jednej bramki dla Chelsea. Był wypożyczany dwukrotnie najpierw do West Bromwich Albion, a potem do Evertonu, gdzie spisywał się całkiem nieźle. Po drugim wypożyczeniu odszedł na stałe. Przez dziewięć lat pobytu w angielskich klubach Romelu wystąpił w dwustu pięćdziesięciu dwóch spotkaniach, zdobywając sto trzynaście bramek. Forma napastnika wydaje się teraz być w zupełnie innym miejscu, o czym mówią statystyki z ubiegłego sezonu włoskiej ligi. dwadzieścia cztery gole i dziesięć asyst w samej lidze. Wejście w powrotną przygodę z Chelsea miał całkiem imponujące. Bramka z Arsenalem zdobyta już po piętnastu minutach z pewnością ucieszyła fanów The Blues. W nowej erze F C Barcelony póki co błyszczy Memphis Depay. Holender w swojej karierze błyszczał także w Ligę oraz w Eredivisie. Fani Premier League z pewnością pamiętają jego niezbyt udaną przygodę na Old Trafford, ale po pobycie w Lyonie wszedł na wyższy poziom. W barwach Dumy Katalonii Memphis Depay wyrasta na lidera drużyny. Klub z Barcelony pozyskał Holendra za darmo po wygaśnięciu jego kontraktu. W trzech kolejkach zdobył dwie bramki oraz zanotował jedną asystę. W kadrze Ronalda Koemana to właśnie były gracz P S V jest głównym atakującym. Do zdrowia powraca jeszcze Kun Aguero, który jeśli tylko nawiąże do najwyższej formy, będzie ważnym graczem F C Barcelony. Argentyńczyk zasilił Barcelonę, aby zagrać wraz ze swoim przyjacielem, czyli Leo Messim. No ale sprawy niestety nie potoczyły się po jego myśli. Legenda Manchesteru City przeniosła się do Hiszpanii za darmo. Kolejnym posunięciem na rynku transferowym bez sumy odstępnego popisał się także Real Madryt. Florentino Perez musiał pozyskać jakiegoś obrońcę po odejściu Sergio Ramosa i Rafaela Varana. No i wybór padł na Davida Alabę. Austriak od początku kariery był związany z Bayernem Monachium, a sam piłkarz przez lata był uważany za jednego z najlepszych piłkarzy Bundesligi. Teraz przyszedł czas na nowe wyzwania. Pod batutą Carlo Ancelottiego Real Madryt chce wrócić do wygrywania trofeów, zarówno krajowych, jak i tych zdecydowanie najważniejszych dla Los Blancos, czyli europejskich. Za każdy sezon gry David Alaba ma zgarniać dwanaście milionów euro aż do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie miałem wielkiego wyboru, to Real Madryt był na szczycie mojej listy. Podobnie jak Bayern Monachium, ten klub jest jednym z największych na świecie, a jego historia i tradycja są wyjątkowe. Ostatni dzień okienka transferowego był naprawdę niesamowity. Niespodziewanie na kilka chwil przed jego zamknięciem klub zmienił Antoine Griezmann. Powrócił do Atletico Madryt, jak na razie na roczne wypożyczenie za dziesięć milionów euro, ale Atletico zobowiązało się do jego wykupienia za kolejnych czterdzieści milionów. W ogóle to ta transakcja była możliwa tylko dzięki temu, że Saul zmienił barwy klubowe. Z Atletico Madryt trafił do Chelsea. Po roku władze klubu z Londynu mogą go wykupić również za czterdzieści milionów euro. Te transakcje były zamykane w ostatnich chwilach i do ostatniego momentu nie wiedzieliśmy, czy staną się faktem.
Dziękuję za oglądanie do samego końca. Zostaw komentarz, który transfer twoim zdaniem jest najciekawszy. Zapraszam także na grupę na Facebooku Nie Grasz Nie Wygrasz, link w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!